Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia R S C, a dziś w naszym studiu doktor Anna Traut-Seliga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Iga Radomska, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Obie panie wiceprezeski Cechu Fantastyki SkierCon. Jeżeli Cech Fantastyki SkierCon w naszym studiu, jeżeli maj, to wiadomo, że ECOn. I ten już wielkimi krokami zbliża się i mam nadzieję, żywię taką nadzieję, że ma już takie stałe grono odbiorców, które jest szansa, że się powiększy już dwudziestego piątego maja. Co nas w tym roku czeka w trakcie tego wydarzenia? Bo co roku niby jest to samo, ale co roku czymś zachwycacie. Co w tym roku?
Tak, zawsze mamy taki jakby stały szablon. O godzinie szesnastej mamy powitanie i warsztat leśny przygotowany specjalnie dla nas przez pracowników Nadleśnictwa Skierniewice, za co bardzo dziękujemy. O godzinie siedemnastej rozpalamy ognisko. No a potem już, proszę Państwa, samo złoto, miód i wspaniałe rzeczy. Kuchnia leśna staropolska, pokazy, warsztaty, degustacje, eko, z tego co znajdziemy w ogródku, z tego co znajdziemy w lesie. O osiemnastej tradycyjne zdjęcie z naszą kochaną Melianką, która już nie jest taka malutka, co, co roku jest coraz większa, zajmuje większą część zdjęcia. Siadamy już pod nią, bo jest taka wysoka, rozłożysta, jest cudowna, otacza nas opieką. I w tym roku mamy specjalnie też dla nas przygotowany warsztat z prelekcją, który nosi tytuł Magia Mchów, który poprowadzi dla nas specjalnie gość z Uniwersytetu Łódzkiego, doktor Grzegorz Wolski, za co bardzo dziękujemy. O godzinie dziewiętnastej wielka wiedzówka tolkienowska, którą poprowadzi tutaj nasza cudowna Ania, czyli Traut-Seliga. O dwudziestej planujemy wspólne czytanie Tolkiena przy ognisku. Mały, lekki zmrok, więc wszystko jest idealnie. I to są rzeczy, które się dzieją o wybranych godzinach, natomiast jeśli ktoś nie chce uczestniczyć w tym, to może skorzystać z innych atrakcji, które przygotowaliśmy. Cały czas podczas wydarzenia będą się odbywać leśne gry bitewne, tutaj prowadzone przez naszych cechowiczów wspaniałych, wypożyczalnia ekoplanszówek. Będzie również część taka muzyczna, pobawimy się w kalambury, jemy wspaniałe, dobre rzeczy ekologiczne, cieszymy się. No i wspólnie z nadleśnictwem gwarantujemy dobrą, ale edukacyjną zabawę, ponieważ poprzez zabawę uczymy się najwięcej.
ECOn ma w sobie wszystko to, co powinna mieć bardzo dobra impreza, czyli bardzo dobre jedzenie, bardzo dobry program, zabawy, rozrywkę, edukację i wstęp wolny.
I wstęp wolny. <laughs> Tak jest.
Więc to są te wszystkie składowe, które powodują, że co roku ECOn się udaje. I dla mnie to jest fenomenalne wydarzenie, przyznam szczerze, bo wszyscy chcą być eko, tylko że nasze eko kończy się na tym, że segregujemy śmieci, a tu wychodzicie naprzeciw i rzeczywiście można się konkretów dowiedzieć.
Rzeczywiście staramy się, żeby wiedzę na temat sozologii, czyli ochrony środowiska, i ekologii, czyli działania przyrody, przekazywać w sposób taki nienachalny. Nasza impreza ma charakter edukacyjny, ale staramy się poszerzyć horyzonty, gdzieś pogłębić świadomość przede wszystkim, czyli zbudować fundamenty, na których można później segregować, można prowadzić pewne działania i to jest dla nas istotne. Dlatego nie tylko przyroda, ale też racjonalne zarządzanie jej zasobami i takie ideologiczne podwaliny. I tutaj Tolkien nie jest przypadkowo patronem tego całego wydarzenia, ponieważ był on ogromnym miłośnikiem przyrody, przeciwnikiem urbanizacji, industrializacji. Starał się w swoje dzieła wplatać taką miłość do harmonijnego krajobrazu kulturowego, do tworów i zasobów przyrody. I Tolkien tutaj jest doskonałym patronem, ponieważ on w taki prosty sposób, taka szlachetna prostota, przekonuje, że nie jesteśmy w stanie radzić sobie bez przyrody, że jesteśmy jej winni szacunek, że to jest kluczowe dla naszego przetrwania, nie tylko fizycznego, ale też duchowego, że nie możemy sobie radzić w życiu, w rzeczywistości, jeżeli przyroda nie jest naszą patronką w codziennym życiu. I tutaj bawiąc się, czy różnych psikusów dokonując, staramy się pokazać, że można żyć z przyrodą za pan brat. I nie bez znaczenia jest tutaj również współorganizacja, bo my jesteśmy jako, jako Skierkon, jako Cech Fantastyki Skierkon, jesteśmy tutaj organizatorami, ale nie udałoby się zorganizować tej imprezy bez Akademii Nauk Stosowanych, bez Nadleśnictwa Skierniewice, bez miasta Skierniewice. I wszystkie te elementy, to no, prawda, efektem naszych połączonych sił jest ECOn. To już nie od roku, nie od dwóch lat, ale blisko od dekady. Skierkon, nasza Akademia, Nadleśnictwo i miasto organizują tę imprezę właśnie po to, żeby w taki nienachalny, dyskretny sposób zakażać taką przyrodofilią, jeśli można tak powiedzieć. Pokazać, że to nie może, nie musi być taki nachalny dydaktyzm, ale że tak łagodnie wkraczać w te elementy przyrodnicze, w elementy prośrodowiskowe, socjologiczne. I tutaj chciałabym jeszcze zaznaczyć, że za Ekonem stoi wielka, ważna dla naszego regionu legenda, mianowicie kwestia melianki, już wspomnianej przez Igę. Meliana jest sosną czarną, wyhodowaną w nadleśnictwie Skierniewice z nasionka ukochanego drzewa Tolkiena. Te nasionka zostały przywiezione w Szeszuni z ogrodu botanicznego w Oksfordzie Przekazane nadleśnictwu i z tej szyszuni uzyskano nasionka, z których wykiełkowało siedem, no dosłownie jak u Tolkiena, siedem sieweczek. I sosenki, kiedy okazało się, że już są w dobrej kondycji, rozjechały się po Polsce i jedna z nich pozostała na terenie nadleśnictwa Skierniewice. I któregoś razu ja tutaj sobie gawędzę o różnych sprawach z panem nadleśniczym Mateją. On mówi, a nie wiem, czy pani wie, pani Aniu, że tu u nas rośnie taka sosenka. Ja literalnie spadłam z krzesła z wrażenia. I, no i to był początek, bo jak opowiedziałam o tym zarządowi naszego stowarzyszenia Cechu Fantastyki SkierCon, to wszyscy zapałali entuzjazmem, że nie można tego tak zostawić, przecież to jest coś absolutnie sensacyjnego. No i spotkaliśmy się pierwszy raz pod naszą e, sosenką. Był konkurs na imię. E, Meliana jest imieniem zaczerpniętym z uniwersum Tolkiena. E, jest to imię bardzo potężnej postaci, opiekuńczej. E, no i jak spotkaliśmy się pod sosenką pierwszy raz, to się okazało, że to sosenka jest taka maluteńka, o taka, taka, a my wszyscy wokół niej. Teraz przez tych ładnych parę lat sytuacja się zmieniła, to Melianka nas otacza swoimi rozległymi, rozłożystymi ramionami i my patrzymy w górę na nią, więc to już jest kawał sosny, można powiedzieć, już produkuje swoje pierwsze szyszki, tak? To już jest ten wiek.
Wow!
Jeszcze co prawda nie zawierają one nasionek, ale jesteśmy na dobrej drodze, a sosenka jest pod czułą i troskliwą opieką Nadleśnictwa Skierniewice. Stąd to miejsce jest absolutnie nieprzypadkowe, a nadleśnictwo rok po roku przyjmuje nas bardzo gościnnie, nie szczędzi nam bardzo pouczających warsztatów, nie szczędzi nam niczego łącznie ze swoimi legendarnymi krówkami, więc tutaj pod tym względem jest super. Akademia Nauk Stosowanych wspiera nasze warsztaty, miasto wspiera nas, powiedzmy, pod względem materialnym również i patronackim. Więc jak mówię, tutaj nie mamy żadnych problemów organizacyjnych, ponieważ wszystkie instytucje zaangażowane wiedzą, że to jest impreza ważna i potrzebna i bardzo, bardzo chcielibyśmy zaprosić wszystkie osoby, które chciałyby trochę podjeść leśnej kuchni, chciałyby wziąć udział w ciekawych konkursach i zabawach, nauczyć się czegoś o pracy leśników, no to zachęcamy do wzięcia udziału w Ekonie.
Mogłabym powiedzieć nic dodać, nic ująć, ale
Ja jeszcze dodam, że pracujemy nad tym, aby ograniczyć ślad węglowy tego dnia w Skierniewicach i planujemy wynająć busika, który chętnych zabierze z, z punktu A do punktu B i później z nadleśnictwa odwiezie do miasta. Wszystkie informacje, o której, gdzie zbiórka, pojawią się w naszych mediach społecznościowych, więc zachęcamy, obserwujcie, jest wydarzenie na Facebooku, więc zapraszamy.
Nigdy nie należy lekceważyć i odrzucać możliwości wspólnego posiedzenia przy ogniu, a to nam się przydarzy na Ekonie.
i z tym przesłaniem Państwa zostawimy, a reszta niech wybrzmi właśnie w trakcie ECOn'u dwudziestego piątego maja.
Bardzo Wam, drogie panie, dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że w studiu Radia R S C doktor Anna Traut-Seliga i Iga Radomska z Cechu Fantastyki SkierCon. Pięknie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.